Kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na kolejną część zamienniki drogich perfum. Mam oczywiście kolejną dziesiątkę Wam do pokazania. Jeśli ten film Wam się spodobał, to proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Pozdrowienia będą na końcu. Tutaj mam pierwszą dziesiąteczkę i pierwsze chciałam pokazać perfumy. I to do, w D M dostępne i też w Carrefourze. Tak one wyglądają. Zaraz Wam pokażę, jak to oryginalne wyglądają. O, tak. Poszukamy. Jaka cena jest i nuty zapachowe. W D M-ie te perfumy kosztują dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt pięć. I zaraz Wam powiem też nuty zapachowe i pokażę, jak one wyglądają. Można też kupić i w D M, i na Allegro, i też w Carrefourze. Kauflandzie. I też można kupić w Kauflandzie. I tutaj są nuty zapachowe. Zaraz Wam pokażę ten zapach. Zapach wygląda tak. Taki fioletowy, fajny. Opryskam, żeby z... Piękny zapach, bardzo mi się też podoba. Taki śliczny. I butelkę ma taką piękną. I zaraz Wam powiem nuty zapachowe tego zapachu. Znalazłam nuty zapachowe na Allegro. I kosztuje od dwudziestu dwóch złotych do trzydziestu. Nuty głowy: mandarynka, akcenty wodne, nuty serca kwiat pomarańczy, jaśmin i ilong, ilong. Nie wiem, czy dobrze czytam, jak nie, to przepraszam. Nuty bazy drzewo cedrowe, bursztyn i kaszmir. Takie nuty zapachowe tego zapachu jest taki ładny. Właśnie tego zapachu, co tutaj oryginalnego Wam tutaj też pokażę, tej fioletowej buteleczki i też wiecie, fioletowy i oryginalny fioletowy. Ten zamiennik zapachu, czy tutaj też Wam wystawię, to jest Amor Amor i to jest z Loliva Sweet Rose, czyli słodka róża. Tutaj mam malutki taki opakowanie. Oczywiście Wam tutaj popryskam. Też piękne, w ogóle różów tu czuć, w ogóle przepiękny zapach taki. Tutaj mam jeszcze końcówkę, więc niedługo do projekta Denko idzie, ale też mi się bardzo ten zapach podoba. Jest taki naprawdę super. Oczywiście zaraz Wam pokażę ten większy zapach.
Większy zapach wygląda tak. Czyli tak samo właśnie pachnie jak ten mniejszy. Teraz tutaj Wam znajdę nuty zapachowe tego zapachu. I nuty zapachowe tego zapachu to jest nuty głowy grejpfrut, mandarynka, nuty serca róża, śliwka, biała liliana, lilia, biała lilia, nuty bazy piżma, ambra, wanilia, białe drzewo, cedrowa. Takie są nuty zapachowe tego zapachu. I na Allegro można kupić ten zapach od dwudziestu jeden złotych czterdzieści osiem groszy. No to można pewnie taniej znaleźć gdzieniegdzie. I kolejny zamiennik drugiego zapachu to jest zapachu małej Giorgio Armani. Tak to właśnie wygląda, My Time. Tak wygląda ten zapach. I jest podobny jak te inne zapachy, które mam. Też pięknie pachnie w ogóle. Piękny zapach w ogóle. I nawet buteleczka czy opakowanie nawet mogło sugerować, że to może być ten zamiennik. I tutaj Wam od razu też mówię nuty zapachowe i cenę Monagres. Tutaj widziałam dwadzieścia osiem złotych piętnaście groszy, ale gdzieś tak na promocji w Rossmannie czy w Hebe można ta, na pewno taniej. Tutaj nuty zapachowe, nuty bazy wanilia cedr, nuty serca tuberozy jaśmin i nuty głowy kwiat pomarańczy bergamotka. Takie są nuty zapachowe tego zapachu. Bardzo lubię ten zapach, przepadam za te zapach, zapachy właśnie tych, tych perfum. Na pewno, żebym miała sobie kupić oryginalny zapach, to na pewno My Way był pierwszym zapachem, a później Euphoria, bo też mi się Euphoria też, jeśli chodzi o zapach, podoba. Może kiedyś kupię oryginalny, zobaczymy. I kolejny zamiennik właśnie Euphorii, co wspomniałam w poprzednim właśnie zdaniu. I to jest La Rive. Kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem, ale czasem, w, tak jak mówiłam, można taniej znaleźć. Akurat tester, ale tak on właśnie wygląda. Ten zapach taki ładny. Tak samo mówię, opakowanie też sugeruje troszeczkę. Ten mam oczywiście taki zaczęty. Pięknie pachnie, w ogóle uwielbiam. Tak jak mówiłam, jakbym miała mieć Euforię Calvina Kleina, na pewno by mi się spodobał. I tutaj zaraz Wam tutaj powiem nuty zapachowe tego zapachu. To jest Euforia Calvin Klein. Do trzydziestu złotych można ten zapach oczywiście znaleźć. Tak jak mówiłem, czasami właśnie czy w Rossmannie, czy w Hebe, czy innych można znaleźć na promocji ten zapach. Nuty zapachowe: granat, nuty zielone brzoskwinia, marakuja, malina, lotos, orchidea, magnolia, fiołek, bursztyn, pismo, mahoń, paczula i wanilia. Takie są nuty zapachowe tego zapachu. I tak jak mówiłam, bardzo mi się ten zapach też podoba.
Idziemy do kolejnego. I kolejny zapach, zamiennik zapachu, to jest B S. To jest zamiennik zapachu właśnie Good Girl Caroliny Herrery. Nawet po opakowaniu można powiedzieć, że to jest jakby zamiennik, bo jest takie opakowanie, co jest sugerowane. Pokażę buteleczkę. Tak on wygląda. Też widzicie, że tutaj są buciki też na opakowaniu i też widzicie, ile ja zużyłam. Też ładny zapach. Też czuć pieprz, ale nie jest taki straszny. Zaraz wam powiem nuty zapachowe, bo widziałam na Allegro. Nuty głowy bergamotka, czarna porzeczka, nuty serca jaśmin, róża, nuty podstawowe wanilia i tonka. Więc to są właśnie nuty zapachowe, też trochę pewnie i pieprz nawet tutaj wyczuwalny. Ale ładny po prostu zapach i tak jak mówiłam wam, w tym pokoju po prostu pachnie. A to jest no, no prawie dwadzieścia <laughs> zapachów tutaj, powiedzieć. I też można ten zapach do trzydziestu złotych tak mniej więcej kupić najdrożej. Tanie to pewnie szesnaście coś, zależy na jakiej promocji i gdzie można dostać. Tutaj mam kolejny zapach. Tutaj mam Victoria B S. W ogóle mi ta nazwa bardzo sugeruje. Ten zapach wygląda. Teraz popryskam. Ładny zapach, bardzo mi się podoba. Opakowanie też jest śliczne. I też opakowanie sugeruje też troszeczkę Versace. Tu znalazłam na Allegro dwa cztery trzydzieści dziewięć, ale tak jak mówiłam, czy w Hebe, czy w, czy w innych sklepach można z, na promocji znaleźć mniej. Delikatny, aksamitny zapach, początku jako ciepły, słodki aromat i y, aromat z orzeźwiającą nutą bergamotki, następnie uwalnia się soczysta truskawka, wcieloną delikatną jaśminową bazę, która ustępuje pudrowym akordom karmelu i wanilii. Dzięki temu zapach jest łagodny, czysty, jednocześnie bardzo kobiecy, zmysłowy. Będą cię tutaj, będą cię przytulać każdego dnia. Taki jest opis właśnie tego, tego zapachu. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo mi się podoba ten zapach. B S Victoria. I kolejne tutaj ostatnie cztery zapachy. Pierwszym zapachem Made in Lab, taka firma, i to jest zamiennik perfum S L Libre. Zaraz wam też to pokażę.
I powiem wam, że użyłam te perfumy i mi się bardzo te perfumy podobają. Takie widać zamienniki. One też trzydzieści coś złotych kosztują. Ich niedużo. Piękne. Piękny zapach. I to jest y, zamiennik właśnie Libre, te perfumy. I to jest sto mililitrów. Na właśnie Made, Made in Lab kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. To są nuty zapachowe takie jak mandarynka, lawenda, czarna porzeczka i nuty serca jaśmin, lawenda, kwiat pomarańczy i nuty bazy wanilia, cedr, ambra, piżmo. Takie nuty zapachowe. Tak jak mówiłam, bardzo ładny zapach i powiem wam, że bardzo ładnie one utrzymują się. I kolejny zamiennik to jest Hugo Bossa. Eee, Kent? Chyba coś takiego, jak mi się zdaje, dobrze czytam, jak nie, to przepraszam. Konik, tak właśnie wygląda. Bardzo ładny zapach, bardzo mi się podoba. Zaraz wam tu przeczytam nuty zapachowe. Tak, nuty głowy frezja, brzoskwinia, nuty serca osmantus i ba- bazy kakao. Takie są nuty zapachowe tego ładnego właśnie zapachu. Tutaj nawet są fajnie napisane. Frezja, brzoskwinia, kakao. I tak on wygląda. Nie wiem, czy pokazałam. Tutaj mam kolejny, przedostatni już zapach. To jest zamiennik, to jest dziesiątka, jeśli chodzi o Made in Lab. Oczywiście tutaj wam też pokażę. To jest siedemdziesiąt siedem, a tu jest pięćdziesiątka. Numerki tych, tych zapachów. I to jest zamiennik perfum Black Opium. I bardzo ładny zapach. Tak to właśnie wygląda. To jest dziesiątka. Kawa jaśmin. Gorzki migdał lukrecja. Bazy nuty to jest wanilia, paczula, drzewo kaszmirowe, więc super. Bardzo ładny zapach, to jest dziesiątka. Mówiłam, to jest zamiennik zapachu właśnie z Black Opium. Więc bardzo ładny zapach. I najfajniejszy zostawiam na koniec. To jest pięćdziesiąt siedem Made in Lab. <clears throat> I to jest właśnie zamiennik małej Giorgio Armani. Najlepsze zostawiam sobie na koniec. Tak ono wygląda, te perfumy.
Piękny zapach. Po prostu uwielbiam. To tak jak mówiłam, to jest zamiennik z Giorgio Armani My Way. Też wam oczywiście przy omówieniu wam wstawiam zdjęcia tych zapachów. Oryginalnych sto mililitrów. I trzydzieści coś złotych kosztuje, trzydzieści cztery, coś takiego. I nuty zapachowe tego zapachu jest kwiat pomarańczy, bergamotka, nuty serca tuberozy indyjski, jaśmin, bazy białe piżmo, wanilia i cedr. Takie nuty zapachowe tego zapachu. Z tych zapachów na dzisiaj będzie wszystko. I oczywiście pozdrowienia na końcu. Chciałabym pozdrowić moją widzkę Kaję, Kamilę, Kozerka cztery, Mikołaja, Lucyna Jagiełła, Aga Duda, Agnieszka Rolenc, Malwi B, Aiko Jajko, Monika Puchała, Renata Ruda, Marzena M, Ines, Gabrysianie, Magdalena, Argena, Tokadok, Maryla, Wolfia, Krzysiek, Agnieszka, Paulina, Klaudia Stasiewicz, Maryla Bąk, Konto dla Hani, <clears throat> Ania Ziomki, Grażyna Macierzek, Wioletta Kot, Short Drom, Agnieszka Czajkowska, Michał Zdrojewski, Weronika Miłek, Cinema Mol, Justyna, Liliana Czarniak, Księżniczka, Aleksander Dios, Bukerowa Vlog, Sky, Sky Lilen, Natasza Stam, Ewa Soborska, Justyna Zmińczuk, Marcin Wosiak, Tyna Nalewa, Agnieszka Dębska, Kornelia Lis. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i dziękuję, że jesteście i zapraszam Was do następnych filmików. Do zobaczenia i trzymajcie się. Pa!